Słyszeliście już pewnie o Aliexpress, o zakupach w Chinach, ale może nie każdy z Was wie jeszcze, jak to się robi, jak się zakupy robi, jak się płaci, co z czym się je. Teraz dokładnie Ci przedstawię, jak to się wszystko robi i powiem Ci, jak uzyskać kupon pięciodolarowy, którym możesz zapłacić przy zakupach od sześciu dolarów w górę. Czyli jak kupujesz coś za sześć dolarów, no to płacisz tylko dolara za to, bo masz kupon pięciodolarowy. <clears throat> No dobra, to zaczniemy może od tego kuponu. Wchodzisz w link, który jest podany w opisie filmiku lub który podajemy Ci na grupie. Wpisujesz tutaj swój adres e-mail, klikasz Get the AliExpress App i to automatycznie jakby Twój mail się przypisuje do pewnego konta, do pewnego kuponu. Następnie na swój telefon ściągasz aplikację Aliexpress i zakładasz tam konto, rejestrujesz się poprzez podany adres e-mail, tak? Czyli po prostu podajesz swoje dane osobowe, wszystko co tam masz podać i najważniejszym jest, żebyś podał ten adres e-mail, który podajesz tutaj w tym właśnie polu. Wtedy automatycznie jak założysz sobie to konto, to przypisze Ci się do twojego konta kupon pięć dolarów. Myślę, że to jest zrozumiałe i tym bardziej, że aplikacja, która jest na telefony, to jest już w języku polskim przetłumaczona, także nie będzie z tym problemu. Teraz jeśli chodzi o zakupy na tym Aliexpress, już Ci pokazuję. Tu jest ogólnie główna strona, możesz się zalogować przez wciśnięcie przycisku Sign In. To już rzeczywiście jak zrobisz to konto yy, poprzez aplikację mobilną. Aha, i jedna rzecz, zapomniałem powiedzieć o tym. Yy, kupon jest ważny przy zakupach przez aplikację yy, telefoniczną, przez aplikację mobilną. No, z tym, że możesz sobie po prostu zrobić tak, że znajdziesz tutaj, poprzez stronę znajdziesz sobie produkty, jakie chcesz yy, kupić, dodasz je do koszyka tutaj, no i następne zakupy, znaczy następnie płatność i wszystko dokończysz poprzez aplikację mobilną. Tak też to działa. No dobra, czyli zacznijmy. Aha, i polecam Ci, jeśli AliExpress chcesz na stronie przeglądać, no to sobie przeglądaj to przez Chrome. Bo Chrome wszystko tłumaczy na, z języka angielskiego na polski, także nie musisz się już z tym męczyć w razie czego. No to zacznijmy teraz wyszukiwać czegoś. Hmm. Tutaj masz, aha, bo tu mi się nie włączyło główna strona. To jest główna strona Aliexpress, możesz sobie przez kategorię tutaj różne czegoś szukać. Albo przez best selling, czyli najlepsze, najbardziej sprzedające się, najlepiej sprzedające się produkty. Ale możesz też wyszukać i zrobimy, zajmiemy się właśnie wyszukiwaniem na sam początek. Powiedzmy, że chcemy sobie kupić, nie wiem, okulary przeciwsłoneczne.
Wpisujemy Sunglasses Man. No i mamy tutaj już, widzisz, pełną listę wielu produktów. Nie będę się teraz konkretnie nad tym, nad czym się rozwodził, tylko powiem Ci dokładnie, o co w tym wszystkim chodzi. Przy zakupach bardzo ważne jest, żebyś sobie patrzył, patrzyła na gwiazdki sprzedającego, ile ma gwiazdek, ilość zamówień, czyli tu w tym przypadku osiem tysięcy dziewięćdziesiąt siedem. Tutaj tak samo jest bardzo ważne te korony, korony tak jakby. Masz Sellers Feedback Score, czyli ileś, ilość y, komentarzy zwrotnych, czyli to jest sto trzydzieści jeden tysięcy i ma dziewięćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta procent pozytywnych komentarzy, czyli, czyli to jest y, no, zaufany sprzedawca, u którego warto zamawiać. Mm, tutaj tak samo widzisz, mamy powiedzmy no sto trzydzieści, sto trzydzieści jeden tysięcy, tak samo też dziewięćdziesiąt osiem procent ponad pozytywów, więc jak najbardziej. Teraz przejdźmy na przykład do, do tych zamówień. Otworzymy sobie w nowej karcie te okulary. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to wygląda poza zdjęciami, bo na zdjęciach nie zawsze wygląda realnie, możesz sobie po prostu zjechać w dół i na feedback, na komentarze zwrotne. I tam często ludzie po prostu wrzucają zdjęcia produktów, które im przyszły, czyli o, widzisz, to jest paczka zapakowana tak, po rozpakowaniu tak, tak. I okulary w rzeczywistości wyglądają tak. Kolejne tak samo, tutaj masz zdjęcia. Nie zawsze będzie tak, że ludzie będą wrzucali realne zdjęcia, ale bardzo często się zdarza, że są te zdjęcia i wtedy już masz jakby lepszy, lepszy obraz tych, tych produktów. Możesz to zrobić teraz, zakupić. Aha, no i oczywiście jeszcze pozostał wybór koloru, czyli ty którykolwiek kolor Ci się podoba, powiedzmy ten. Zamawiasz sobie. I bardzo ważne jest tutaj, jeśli chcesz mieć darmową wysyłkę, to żeby był free shipping to Poland. To jest oczywiście wydłużony czas, bo to jest akurat dwadzieścia pięć do czterdziestu trzech dni, ale wysyłka jest darmowa. <clears throat> No tutaj quantity to jest ilość sztuk, które chcesz zamówić. Total price, czyli ile nas to wszystko wyniesie. No i jeśli chcesz to kupić, to albo klikasz buy now, albo add to cart. Więc jeśli chcesz kupować coś więcej, to lepiej sobie po prostu wciśnij add to cart i continue shopping.
Bo to automatycznie pojawi Ci się w koszyku już, powiedzmy, tak? I masz to w koszyku, możesz szukać czegoś dalej. Powiedzmy, pokażę Ci, jak to zrobić, żeby jednorazowo zapłacić za wszystkie produkty. Powiedzmy, teraz szukasz czegoś innego. Jednorazowa płatność będzie pomimo, pomimo tego, że to będą inni sprzedawcy. Powiedzmy, poszukamy sobie teraz football shoes. Cokolwiek możesz sobie znaleźć, po prostu ja to dla przykładu robię teraz. Bierzemy pierwsze lepsze, żeby Ci pokazać po prostu tylko, jak to się robi. I w tym przypadku również, powiedzmy, wybierasz sobie ten, to akurat jest tak samo rozmiar, kolor buta i add to cart. Teraz przeglądasz ten koszyk. No i albo możesz kupić pojedynczo, buy from this seller. Tutaj tak samo, albo buy all, czyli kupić od wszystkich, tak, razem, za pomocą jednej płatności. W tym przypadku oczywiście nie, nie zaliczy Ci tego kuponu pięciodolarowego, dlatego musisz zrobić to przez aplikację mobilną, ale to będzie wyglądało tak mniej więcej podobnie. I płatność jak możesz dokonać, to możesz zapłacić po prostu kartą, także automatycznie pobierze Ci pieniądze, tam będzie wszystko napisane, będzie przewalutowane, ile to będzie kosztować tak na, na polskie złote. Albo możesz zrobić to przez płatność elektroniczną, przez pośrednika, tak jakby. I wtedy logujesz się na swoje konto internetowe w banku, no i w ten sposób wykonujesz przelew. Nic, żadnych nie wpisujesz, żadnych numerów konta tego, tego człowieka, od którego kupujesz, ani nic, tylko po prostu jednorazowo dokonujesz wpłaty. No i na tym to, to polega w sumie. Co jeszcze masz? Masz tutaj tak samo, później masz wszystko, wszystkie, wszystkie swoje zamówienia masz w My Orders, w moich zamówieniach. Message Center to jest jak po prostu jest jakaś wiadomość od, od sprzedającego, albo ty chcesz się z nim skontaktować, to przez to właśnie się kontaktujemy. No i to chyba wszystko, co mógłbym Ci przekazać na temat AliExpress. Jeśli masz jakieś pytania, to śmiało pisz w komentarzach. Jakoś się do nich odniesiemy oczywiście. No, no i to wszystko. Udanych zakupów w takim razie.